Taka mini spowiedź. <laughs> Jakkolwiek to zabrzmi. Wiecie, że pracuję z ustawieniami. Aczkolwiek powiem Wam szczerze, że chyba lubię to robić na swój sposób. I niekoniecznie zawsze w kontekście szukania przyczyny w rodzie. Trudno mi jest opisać to, co robię dla siebie. Zdarzało się też dla innych. Ale z całą pewnością celem tego jest zrozumienie siebie, uwolnienie siebie z różnych blokad, które gdzieś tam jeszcze pojawiają się w umyśle. I to jest właściwie ten cel. Zrozumienie siebie, żeby móc rozkwitać w pełni siebie i w swojej naturalności. To jest mój cel. Zdaję sobie z tego sprawę i to jest podstawa w ustawieniach, żeby szanować to, co się pojawia. Pierwsza taka podstawowa rzecz, nie oceniać tego, co się pojawia. I różne rzeczy się pojawiają, bo czasami jest tak, że owszem, prowadzi mnie to na przykład do zobaczenia, że źródło pewnych odczuć, które się we mnie pojawiają, pewnych programów, właśnie blokad, na przykład leży w jakiejś historii, powiedzmy, związanej z babcią. Ale są też takie sytuacje, że nie wchodzę tak głęboko, że po prostu patrzę to, co się pojawia. Patrzę na to, co się pojawia i to jest związane z czymś jak gdyby totalnie niezwiązanym z rodem. Po prostu jest to moje, moja natura i tak dalej, różne potrzeby. I ciężko jest to opisać tak naprawdę, to trzeba po prostu poczuć i ustawienia tak naprawdę, przepraszam, opierają się na odczuwaniu. To jest całe źródło ich działania, odczuwanie, a to się właśnie ma nijak do oceniania, które płynie z umysłu. Bo kiedy my się dajemy ponieść tym uczuciom, to nas prowadzi. Uczucia prowadzą nas do naszej wolności. Jeżeli Jeżeli za tym pójdziemy, trochę tak jakby po nitce do kłębka, uczucia. Często jest też tak, że właśnie te prawdziwe uczucia i prawdziwe potrzeby serca kryją się pod emocjami. I trzeba najpierw, powiedzmy, przebrnąć przez te emocje, czyli na przykład co ja robię, jeżeli pojawia się we mnie jakaś emocja i ona na przykład wraca i ja sobie ją ustawiam, bo chcę zobaczyć, co się pod nią kryje. I to mnie prowadzi jakby dalej, ustawienie za ustawieniem, powiedzmy robię sobie przerwę, czasami to jest po prostu proces, ale generalnie chodzi mi w tym wszystkim o to, żeby zrozumieć, jakie są we mnie zapisy, które nie pozwalają mi być w pełni sobą, jakie są we mnie właśnie te przekonania, które mnie powiedzmy trzymają w jakichś ryzach i w klatkach, różnego rodzaju klatkach. I powiem Wam szczerze, że to jest piękny proces, czasami wyboisty, bo czasami wymaga cierpliwości. Ale odkryłam jedną istotną rzecz, którą chcę się podzielić. I tak naprawdę teraz rozumiem, że to była taka blokada, która towarzyszyła mi praktycznie od bardzo wczesnych lat życia. Myślę, że ona się zaczęła pojawiać w tych latach życia, kiedy ja miałam powiedzmy około 2 lat, czyli kiedy zaczynałam tak jak gdyby uświadamiać sobie, że jestem oddzielną jednostką i być coraz bardziej świadoma przestrzeni, w której się znajduję. I dociera do mnie, że jestem człowiekiem i zawsze taka byłam, który kocha ciszę. Cisza, taka wewnętrzna cisza i zewnętrzna cisza, co nie znaczy, tu nie chodzi mi o zatrzymanie, nie chodzi mi o brak działania, tylko po prostu cisza.
Zatopienie w tą ciszę jest czymś, co bardzo kochałam i nadal kocham. Tylko że w pewnym momencie mojego życia uwierzyłam, że nie mam do niej praw, że nie mogę w niej być. Pewne wydarzenia, i powiem Wam jakie, i powiem Wam, jak to może się odbywać. Właśnie to jest w ogóle niesamowite. Chcę się tym podzielić, bo uważam, że to jest naprawdę piękny proces i piękne odkrycie dla mnie. Istotne odkrycie. Właśnie kiedy urodził się mój brat, ta cisza została tak jakby wypełniona chaosem, emocjami, bólem, poczuciem odrzucenia. I to już kiedyś się dzieliłam tym w moim filmie, że mój brat był dzieckiem, które było bardzo energiczne, a ja byłam dzieckiem tak zwanym autystycznym i myślę, że no, to były takie czasy, może właśnie to jest to, że autyzm też ma właśnie te różne spektra. Teraz już się to nazywa podobno spektrum autyzmu, a kiedyś, jakiś czas temu, jeszcze niedawno, tak naprawdę było to rozdzielone na zespół Aspergera i autyzm. Zespół Aspergera to jest ten autyzm wysoko funkcjonujący, czyli dotyczy ludzi, po których tego jakby na pozór nie widać, mogą się wydawać czasami dziwni, czasami tacy samotnicy, albo po prostu dziwni dla niektórych, ale to są osoby, które często mają normalnie funkcjonujący umysł, jest tam inteligencja, jest tam normalne funkcjonowanie w świecie, a w tym autyzmie już niżej funkcjonującym po prostu widać po tej osobie od razu, że jest wycofana i po prostu widać, że jest autystyczna, że coś tam jest jakby, wiecie, no dla nas, nie, dla normalności w cudzysłowie, dla normalnych ludzi wydaje się to dziwne. W każdym bądź razie ja myślę, że ja miałam ten autyzm ten zespół Aspergera od zawsze po prostu. Wiem, dzięki ustawieniom odkryłam, co było jego źródłem. I to też jest niesamowita historia, bo jakby został on uaktywniony we mnie w momencie, kiedy podczas porodu doznałam śmierci klinicznej. Odkryłam to też na terapii. I to było jakby to źródło, ale źródło sięgało jeszcze dalej. Mianowicie chodzi o historię mojego dziadka, który właśnie uciekał przed Niemcami.
Uciekał przed Niemcami i chciał uciec za granicę. Ja nie wiem, czy ja o tym kiedyś mówiłam w filmie, być może tak, ale chciał uciec za granicę i nie udało mu się uciec i przed granicą go złapali i zabili. I chodzi o to, że jego zabili, a z każdym pokoleniem, jak gdyby idzie to już ten program, powiedzmy, idzie już coraz, coraz lżej, więc mnie nie zabili, ale doznałam śmierci klinicznej. W podobny sposób, kiedy ja chciałam przejść przez granicę, tak jakby wiecie, o co chodzi, granicę łona mojej matki. Ja mi się wydaje, że ja już o tym wspominałam w którymś filmie, być może, a być może nie. W każdym razie w momencie, kiedy chciałam przez tą granicę przejść, tam mnie dorwali w cudzysłowie, bo lekarz, chcąc pomóc mojej mamie mnie wypchnąć, siadał mamie na brzuch i w momencie, kiedy siadał na mojej mamie na brzuch, to mnie trochę zgniótł na tej zasadzie, że mi przestało dopływać powietrze i tak naprawdę mi to nie pomogło, tylko mnie to jeszcze bardziej zatrzymało. W każdym razie teraz wtedy doznałam tej śmierci klinicznej i uaktywnił się ten autyzm. Ale jest to w cudzysłowie w spadku od dziadka. Tylko że najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja kocham taką siebie. Że ja się w tym świetnie czuję, bo ja jestem wtedy sobą. Ja nie traktuję tego zespołu Aspergera jako czegoś, co mi przeszkadza, wręcz przeciwnie, ja chcę być sobą i właśnie dlatego mówię o tej ciszy, bo cisza, czyli takie bycie ze sobą, bardzo mi smakuje i w tej ciszy i wewnętrznej, i zewnętrznej jak gdyby rodzą się różnego rodzaju pomysły. Zawsze mi się rodziły pomysły różnego rodzaju, czy na obrazy, czy na piosenki, czy na wiersze, czy na to, że na różnego rodzaju jeszcze jako dziecko pisałam bajki, książki, ilustrowałam to, po prostu to płynęło w tej ciszy. Cisza była dla mnie zawsze największą jak gdyby tym źródłem inspiracji, natchnienia i błogości. Ja tam odnajduję spokój i szczęście i łączy się to w jakiś sposób z zespołem Aspergera. I jeżeli miałabym wrócić do tematu blokad, to we mnie narodziła się blokada i ona jak gdyby się umacniała przez większość mojego życia, że tak nie powinno być. Z racji tego, że myślę, że to nie było zrobione świadomie, po prostu wynikało to z niezrozumienia też tego, kim naprawdę jestem i co się wydarzyło, jak ja funkcjonuję, jak funkcjonuje mój umysł, jak funkcjonują moje emocje, moje odczucia. I kiedy Kiedy jakby nie spotkało się to ze zrozumieniem i akceptacją, to nie było ze złej woli zrobione, tylko po prostu jak gdyby patrząc z perspektywy ludzi, którzy tak nie odczuwają świata, którzy nie mają takich potrzeb w takim stopniu jak ja, przynajmniej, to w ogóle nie było niezauważone ta moja potrzeba, tak myślę. I w momencie, kiedy urodził się mój brat, który był wymagającym bardzo dzieckiem, ja to pamiętam do tej pory, mimo tego, że miałam 1,5 roku, kiedy on się urodził, w jakim ja byłam stanie, kiedy on na przykład się darł. Pamiętam jego głos piszczący, który dudnił mi w uszach. Pamiętam tylko, że było dla mnie to tak trudne do zniesienia, że dla mojego mózgu ten dźwięk i jego ruchliwość i to, co robił, jaki był jako dziecko, chociaż myślę, że z 80% dzieci taki jest, jak nie więcej. Myślę, że nawet może więcej. Nie lubię oceniać to w sensie takim określać procentowo, bo się na tym kompletnie nie znam, ale wiem, że większość dzieci taka jest. Ale dla mojego układu nerwowego, dla mojej natury było to coś totalnie sprzecznego. Byliśmy jakby totalnie z innych biegunów i pamiętam tylko, że moje ciało wyrobiło sobie taki, żeby przetrwać, wyrobiło sobie po prostu taki nawyk odcinania tego. Tylko że żeby to odciąć, to ja musiałam być w ciągłym napięciu. Moje ciało było tak jakby takie zmrożone, żeby przetrwać, twarde, napięte i to miało, teraz to też jakby dostrzegam, że to miało wpływ na wiele rzeczy, chociażby na to, że ja później, w późniejszych latach, już w trakcie liceum, przez to całe napięcie, które we mnie było skumulowane, ja się na przykład jąkałam, ja chociaż bardzo kochałam śpiewać już od dziecka, to miałam zaciśnięty tutaj przełyk, miałam zaciśnięte gardło, ja śpiewałam tylko jak gdyby z tej przestrzeni, nigdy jakby ze środka, mój głos, miałam w ogóle ogromne problemy z mówieniem, żeby się wyrazić. Myślę, że dlatego też zaczęłam nagrywać te filmy, ja zresztą o tym mówiłam zupełnie na początku, że ja potrzebuję mówić i to też jest związane z moją naturą, taką to właśnie tą prawdziwą naturą, żeby wyrażać tą wrażliwość, to wszystko, co jest we mnie, na różne sposoby i poprzez muzykę, i poprzez pisanie, i poprzez malowanie, i poprzez mówienie, jak tylko się da. Ale ta główna blokada, która towarzyszyła mi przez właściwie całe moje życie i ja teraz nad nią pracuję, brzmiała, że nie powinnam być tym, kim jestem. Nie powinnam taka być. Po pierwsze, no ale nie chcę o tym mówić. W sensie jak to... No dobra.
Ta cisza jest moją naturą, jest moją miłością. I nie chcę się więcej od niej odcinać. Chcę nią żyć. Moja wrażliwość jest moją siłą, a nie słabością, więc chcę na nią pozwalać, chcę jej doświadczać, chcę ją wyrażać. Moje ciało jest tutaj po to, żeby być rozluźnione w swojej otwartości i robić to, co kocha, a nie to, co inni myślą, że musi i co ja myślę, że muszę. Jeżeli to jest cisza, jeżeli to jest bycie ze sobą samą, powiedzmy w 3/4 czasu, to ja chcę tak żyć, bo chcę robić w życiu to, co sprawia mi radość, co jest moje, co przychodzi mi z naturalnością. Chcę robić jak najwięcej rzeczy, które sprawiają, że czuję spokój, że czuję się spełniona, że czuję się radosna, że mogę być sobą. Nawet jeżeli innym się to nie podoba. I nawet jeżeli mój umysł, który nauczył się tak myśleć o sobie, a nie inaczej, czasami mówi, jak to? Co ty sobie wyobrażasz, że to tak się nie możesz tak przecież. Musisz być dla innych, nie możesz taka być. Nie możesz być w tej swojej ciszy, przecież inni czekają. Przecież jak? Mój umysł tak powtarza, bo tego się nauczył. Ale jeżeli to nie służy mi i nie jest zgodne z moją prawdą, to ja to odrzucam. Bo to są przekonania, które tak naprawdę blokowały mnie na bycie sobą. I we mnie jest dużo paradoksów, myślę, że jak w większości z nas. Że z jednej strony jestem właśnie taką osobą, która kochała zawsze zamykać się w tej swojej oazie. Uwielbiałam sobie tworzyć na przykład taką przestrzeń, swoją przestrzeń, która była estetyczna. Sprawiało mi to ogromną przyjemność, że miałam w domu, w pokoju powiedzmy ładne rzeczy, że sobie to ustawiałam tak jak chciałam, paliłam świeczki, jakieś fajne lampki włączałam, muzykę, kadzidełka i tak dalej, i tak dalej. I to harmonijne miejsce sprawiało mi dużo radości. I tam była cisza. Jeżeli nawet tam był dźwięk, to był to dźwięk harmonijny, czyli na przykład muzyka, która była bardzo harmonijna i rytmiczna.
I w takiej przestrzeni czułam się dobrze. To jest coś, co ja lubię tworzyć. Myślę, że stąd też się pojawiło później moje zamiłowanie właśnie do wystroju wnętrz, do różnego rodzaju dekoracji, bo to cieszyło moje oko. Później zaczęłam właśnie ilustrować, malować, rysować i robić to wszystko. Moje zamiłowanie też do dźwięku, do pisania tekstów, piosenek i tak dalej, to po prostu w tej ciszy mogło tak jakby spłynąć, przepłynąć. Ta cisza jest takim jakby aktywizatorem. Ta cisza jest swojego rodzaju czynnikiem aktywującym przepływ tych wszystkich natchnień. I to jest to, czym ja wybieram tutaj być. I o co wybieram dbać, bo kiedy ja sobie tego nie dam i nie będę szczęśliwa, nie móc wyrażać się tak, jak chce wyrażać się moja dusza, jak ja chcę się wyrażać jako dusza, którą jestem, to ja nie będę w stanie ani siebie kochać, ani dać szczęścia innym. I mimo że inni mogą myśleć, hej, za mało dajesz, bo taki też miałam jakby paradygmat na temat siebie, że albo za mało daję, albo w ogóle źle daję, nie to, co powinnam dawać, to ja jakby zamykałam się na swoją prawdę, zamykałam się na swoją naturę i próbowałam być kimś, kim nie jestem. Przez co nie byłam szczęśliwa, przez co nie mogłam kochać siebie. Nie możesz kochać siebie tego, którym nie jest, tego nieprawdziwego, czyli tak jakby tego swojego nałożonego na siebie kombinezonu na zasadzie ideału, którym powinieneś być. I to jest iluzja. Albo siebie kochasz prawdziwego, albo siebie nie kochasz wcale. Ja nie miałam tej zgody wewnętrznej, żeby kochać siebie prawdziwą. Właśnie taką. Bo to było krytykowane, bo to było niezrozumiane, ale kiedy ja sobie daję to zrozumienie coraz bardziej i dotarło do mnie, że tego właśnie ludzie nie akceptowali. To wychodziło na przykład w moich niektórych związkach, że dlaczego to wychodziło, że na przykład drażniło kogoś to, ja tego nie kumałam, na przykład szłam z moim partnerem, oczywiście z mojej perspektywy teraz tak to wygląda i jakby ja mogę patrzeć ze swojej perspektywy na bazie tego przekonania, które we mnie było, dlaczego dochodziło do pewnego rodzaju konfliktów. Nie mogę mówić za tą osobę, ona mogła widzieć to zupełnie inaczej. Ale teraz sobie tak myślę, dociera do mnie, że kiedy na przykład byliśmy na spacerze, ja zatapiałam się w tą ciszę, mi było dobrze. Mi było dobrze, kiedy byłam w tej ciszy, chłonąc tą naturę. Mogłam trochę z tą osobą pogadać, potem nic nie mówić i mi było dobrze. Ale ona tak jakby w pewnych momentach wpadała w szał i zaczynała mnie atakować.
Czego ja kompletnie nie zrozumiałam, co ja takiego zrobiłam. To też się odbywa i nadal nad tym pracuję, odbywało się, jeżeli chodzi o mojego synka, że na przykład szliśmy gdzieś, ja chciałam po prostu nie mówić, bo ja chłonęłam, nie mówiąc nic, dźwięki natury, energię przyrody, mojego otoczenia, tego, co we mnie się zadziewało, kiedy ja byłam powiedzmy w lesie czy na plaży podczas spaceru i moje dziecko wtedy zaczynało do mnie mówić. I im bardziej ja chciałam być w ciszy, tym bardziej ono mówiło i jeszcze jakby obwiniało mnie na zasadzie, znaczy mówiło do mnie, ja to tak odbierałam jako obwinianie, ale że on jest taki, że on musi gadać. Ja mówię, ale ja nie chcę gadać. Ale on mi zaczął mówić, na przykład ostatnio była taka sytuacja, że jak on nie mówi, to go brzuch boli. I ja wtedy wpędzało mnie to znów w ogromne poczucie winy, że ja mu nie daję tego, co powinnam, a jednocześnie czułam, że przecież robię coś wbrew sobie, żeby innych zadowolić. I uświadomiłam sobie, że te przekonania prowadzą mnie, które mam w sobie, że jestem nie dość, że nie daję innym tego, co powinnam dawać i tak dalej, i tak dalej, prowadziło mnie do właśnie tych takich emocji, jak poczucie winy, jak też litość odnośnie do innych, że oni są przeze mnie <laughs> nieszczęśliwi, wstyd i złość, czyli tak naprawdę jedne z najniższych emocji trzymające mnie w uścisku. A ta złość, mimo tego wszystkiego, ona próbowała mnie obudzić, powiedzieć, hej, coś tu nie gra, męczę się i nie chcę tak więcej. I dzisiaj do mnie to dociera i dociera do mnie to od jakiegoś czasu. I już kiedyś do mnie to dotarło, ale jak gdyby wróciło, żeby mogła jeszcze raz, widocznie to było mi potrzebne, żeby jeszcze raz tą lekcję przerobić i to naprawdę w środku poznać. Ale powiedziałam do siebie takie zdanie, że mniej więcej powiedziałam do siebie, że po prostu ja wybieram tą ciszę. Ja wybieram pozwalać sobie na tą ciszę. Tyle, ile potrzebuję. Ile ja czuję, że wewnętrznie, że potrzebuję, żeby czuć wewnętrzny komfort, bo to daje mi poczucie połączenia. I kolejne zdanie, że niezależnie co myślą inni na ten temat i jak oni się z tym czują, bo to był mój największy paradygmat, odwrotność takiego myślenia.
I coś puściło. To, o czym Wam teraz mówię, są owoce tego rozpoznania, gdzie jest pies pogrzebany i do takich wniosków prowadzą mnie te ustawienia, jeżeli mogę to tak nazwać, bo ja często po prostu sobie staję, powiedzmy, w jakimś odczuciu, żeby zobaczyć, co ono mi chce powiedzieć, co tam pod spodem jest, jaka moja potrzeba, jaki sens, jaki cel, czego ja tak naprawdę chcę. To jest cel. I zaczynają mi się wtedy pokazywać różnego rodzaju, powiedzmy, osoby, które są z tym związane, które coś symbolizują, a pod spodem właśnie jakby tego, co symbolizują te osoby, stoją jakieś właśnie słowa, które kiedyś słyszałam, na przykład nie możesz i tak dalej, i tak dalej. No i różne rzeczy się mogą pojawić, naprawdę różne. I postawiłam sobie swoje serce, gdzie jest moje serce i pokazało się, że ono w ogóle śpi. Ono jest jakby nieaktywne, ono śpi i później poczułam, że ono jest w pewnym miejscu, w którym czuło się tak dobrze, bo właśnie wtedy pozwoliłam sobie być w pełni sobą, pozwoliłam sobie na tą ciszę. I poleciały mi łzy, zaczęłam płakać ze wzruszenia, bo zrozumiałam, jaka tam jest wielka prostota. Jak bardzo ja to serce rozumiem, bo ono jest oczywiście mną, czego ono tak naprawdę chce. I że ja mu to dam, bo jakże inaczej. To jestem ja. I nie ma, moim zdaniem, innego celu niż na tej ziemi, niż rozpoznanie siebie, niż bycie w swojej prawdzie, bo tylko z tego poziomu swojej prawdy możemy dać miłość, którą jesteśmy. Nie da się jej dawać, będąc kimś, kim wydaje nam się, że musimy być. I nie powinniśmy nawet oceniać tego, czy to, co dajemy z tego pułapu bycia sobą, jest za mało, czy za dużo, czy źle, czy dobrze. To po prostu takie jest. I uczę się tego, że to wystarczy. I widzę to, że tylko wtedy jestem w stanie siebie kochać, będąc w prawdzie. I tak, tu trzeba przejść. I wiem, że mnie to czeka znów. Taki test pod tytułem Będzie trzeba znieść te cudze kwaśne miny. Będzie trzeba znieść ten umysł, który będzie jeszcze mu próbował mówić: zobacz, zobacz, co ty robisz innym, zobacz, zobacz. I co teraz? I tak dalej, i tak dalej. Co inni powiedzą, co inni pomyślą. Jesteś winna innym coś tam. Ale żeby też tutaj nie straszyć siebie. Właśnie przejście przez ten strach odklejania tych wszystkich przekonań, które wydawały nam się trzymać nas w jakimś takim bezpieczeństwie, powinnościach, które rzekomo miały nas prowadzić właśnie do poczucia bezpieczeństwa i akceptacji zewnętrznego świata. Ale co z tego, że zyskaliśmy cały świat, jak straciliśmy siebie, swą duszę, która chce prawdy. Jakkolwiek to patetycznie brzmi. Tyle na ten moment. To było bardzo szczere i chciałam, żeby takie było, żeby Was zainspirować może też do tego, żebyście odważyli się, odważali się stanąć w tym procesie bycia sobą prawdziwym. I często używam tutaj słowa indywidualność, ale dociera do mnie, że tak naprawdę mogłabym je zastąpić słowem autentyczność. O tym w dużej mierze jest ten kanał, o autentyczności, pozwalaniu sobie na nią i zdzieraniu sobie z siebie tych wszystkich warstw ukrywających tą autentyczność. Jakby na bazie tej autentyczności wychodzeniem do świata, do ludzi, do innych, łączenia się z nimi. Amen. Na razie. Bawcie się fajnie.